Sponsorem programu jest autoryzowany sklep go kamery kropka p l. Witajcie w Motośladzie. Dziś w programie zajrzeliśmy na imprezę Industrial. Paweł, który poprawia to co dobre, także zaczyna stwarzać problemy. Zauważony i doceniony biały custom na American Day. Wizyta w salonie Harley Davidson Liberator na prezentacji nowego serialu o powstaniu firmy Harley Davidson. Powiem tak, czasami jak ludzie opowiadają jakieś historie, zrobię imprezę, będzie grubo, będzie fajnie, to tak sobie myślę, no fajnie, opowiadacie dużo, bardzo barwnie, a impreza wychodzi jak wychodzi. Maryś, jak opowiadałeś o tej swojej imprezie, pomyślałem sobie, wyluzowany facet, przyjedzie pięć osób, na tym to się skończy. I powiem ci, zaimponowałeś mi.
E, sam sobie zaimponowałem, muszę ci powiedzieć. Jestem e, zadowolony z tego, co się zadziało i dzieje właściwie, tak jak widzimy. E, no, przerosło to moje oczekiwania, ale to znaczy, że wszystko, co zrobiłem, to zrobiłem właściwie, a efekt jest super. No, ludzie się zajebiście bawią. E, jest dobre flow, no.
Maryś, ale powiedz mi, ta organizacja tego wszystkiego, to, to jest coś, co robiłeś głównie facebookowo, plus to, co myśmy w programie zajawiali, czy, czy jakieś inne metody zadziałały, czy masz tylu przyjaciół?
Eee, wszystko naraz. Eee, tak jak i, że tak powiem, te kanały, że tak powiem, tak to nazwę brzydko, naszych jakiejś tam współpracy i naszych rozmów, eee, ale też oczywiście Poczta Pantoflowa i właściwie milion, milion e, minut spędzonych na różnych działaniach. <laughs>
Maryś, no powiem ci tak, impreza, jak powiedziałem, okazała, przyjechało mnóstwo znakomitych motocykli, bardzo fajnych firm customowych, z których jestem dumny.
Tak, to prawda.
Pojawił się też Szpaku ze swoimi zwariowanymi ludźmi, którego bardzo szanuję, bo jest kopnięty do imentu.
Zwariowanymi ludźmi.
Pojawiły się też samochody i myślę, że tych samochodów powinno być coraz więcej.
E, miało być w ogóle więcej i miało być w różnych klimatach. E, może jeszcze dojadą, bo się okazuje, że tak jak impreza się miała zaczynać o tej czternastej, to ludzie ciągle dojeżdżają i może jeszcze się zadzieje, że i oni też dojadą, ale tak, samochodów powinno być jeszcze więcej.
Wiesz, te, te klimaty samochodowe są fajne. Przyjechało bardzo wiele mm, pięknych ogórków. Wszystko to było poświęcone Januszowi Kosi, Kosie Kosińskiemu, mojemu przyjacielowi z Antyradia i w ogóle z radiowych czasów. Wpuściliście je, mimo że nie byli zapowiadani. To było bardzo miłe.
E, tak, W ogóle Clitters wykazał się inicjatywą, zaskoczył mnie, <laughs> tak, to prawda, zaskoczył mnie olbrzymie, dzwoniąc do niego wczoraj i z nim rozmawiając, powiedział, że no powiem jak ci, jaka jest ta niespodzianka, no i trochę szczęka mi opadła, no a efekt był piorunujący.
Co jest w ogóle w jego przypadku dziwne. Widzisz, właśnie to, to jest Clittersem klasyczne, że nigdy nie wiemy, czy mu to wyjdzie, czy nie wyjdzie, ale zwykle skubańcowi wychodzi.
Tak.
Dobra, e, Maryś, dziękuję. Kiedy następna impreza?
To ja dziękuję. Impreza może się okazać, że może będzie, no, że będzie nie za rok, a będzie trochę wcześniej, bo jak się okazuje, ludziom się podoba, jest fajne flow, więc dlaczego tego nie kontynuować? No oczywiście będę gorąco zapraszał również was, ciebie, no na tą fajną imprezę.
Przybędziemy. Dzięki, Maryś, bardzo.
<laughs> Również dzięki.
Do zobaczenia, może nie za rok.
Do zobaczenia. Może nie za rok.
Mam takiego przyjaciela imieniem Krzyś, Krzyś Strzałka, którego przy okazji pozdrawiam. I on kupił sobie Harley'a. Kupę lat temu jeździ tym Harley'em i nigdy nie ma żadnych awarii. Przejechał sto dwadzieścia tysięcy kilometrów. Ja go zapytałem, jak to jest możliwe? On powiedział raz, że Harley'e są dobre, a dwa, nie grzebałem w nim, dlatego ten motocykl odpłaca mi pięknym e, brzmieniem i niezawodnością. Zupełnie inna sytuacja jest z Pawłem, który ma aspiracje. Cześć, Paweł.
Cześć, cześć.
Słyszałem, że jeździłeś tym Junakiem, wszystko było w porządku i nagle napadło cię, żeby w nim pogrzebać.
Tak, akurat nie był to najlepszy pomysł. No ale cóż, akurat w tym Junaku trzeba grzebać, ponieważ nie ma stabilizatora, dlatego strasznie się trzęsie.
Mówisz o wałku wyrównoważającym.
Tak, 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 tak. Dlatego, dlatego non-stop trzeba coś podkręcać, sprawdzać, dlatego Jak, jakby nie patrzeć, co chwila trzeba w nim grzebać.
Chciałem zauważyć, że wydech, który ci nieco w nim barabani, to nie jest oryginalny fabryczny wydech, oczywiście musiałeś go stuningować.
No tak, niestety, niestety podjąłem tą decyzję, znaczy stety trochę, bo jak, jakby nie patrzeć, wygląda lepiej. Um, inna rzecz, że trochę się obija, no ale co miesiąc, dwa poprawiam to, także wielkich, wielkich problemów nie ma.
Dobra, a skąd pomysł w ogóle, żeby zacząć jeździć junaczkiem, w ogóle motocyklem? Bo przecież jeździłeś sobie tam jakimś rowerkiem czy czymś i nagle genialny pomysł, będę jeździł motocyklem i to sto dwudziestką piątką.
Tak, akurat w moim przypadku było tak, że mm, ja zawsze jeździłem tramwajami i już po prostu miałem dosyć tych starszych pań, e, meneli, śmierdziało zawsze i no i tramwaje zwykle się psuły, jak, jak jeździłem i zawsze się spóźniałem, e, dlatego, dlatego przeskoczyłem na Janka. Um,
Ale to jakaś tradycja rodzinna chyba.
Tak, akurat, akurat przeskoczyłem na, na Janka też dlatego, że go dostałem od, od mojego ojca, który na samym początku kupił sobie go rok temu. W tym momencie przerzucił się na B M W G S A, no ale stwierdził, że no po co sprzedawać na tyle fajny sprzęt, jeżeli może go oddać mnie, tak?
Od razu powiem Państwu, że Paweł poza wieloma funkcjami w tej stacji e, mieni się być także wydawcą mojego programu, choć różnie to bywa z tym wydawaniem, ponieważ Paweł jest zajęty mnóstwem innych ważnych rzeczy. Paweł, e, motocykl jest obwieszony kuframi i sprawia wrażenie gotowego do dalekiej trasy.
Czy ja wiem, czy do dalekiej trasy? Do dalekiej trasy był przygotowany, kiedy miał y, owiewkę, którą zdjąłem, bo w większości nie ruszam za miasto. Y, Także bez owiewki też wygląda trochę lepiej. Nie przeszkadza mi to, że jej nie ma. Y, Ogólnie to mm, pomogło mi <clears throat> w zdjęciu to, że miałem stłuczkę, a raczej spadłem z motocykla. Owiewka się złamała, także chcąc nie chcąc musiałem ją zdjąć.
No dobra, ale potwierdzasz zasadę, że jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz. Czy taka wywrotka na motocyklu daje ci szansę na głębsze przemyślenia o tym, że jednak trzeba mieć trochę szacunku do sprzętu, którym się jeździ?
Tak, tak, jak na samym początku za- zaczynałem jeździć, to już od razu miałem szacunek, ale też trochę bardziej strach. Um, jeździłem spokojnie i tak dalej. Dopiero po miesiącu, dwóch zacząłem, wydaje mi się, trochę kozaczyć. E, <laughs> tak, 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 właśnie.
A to normalne.
E, także po tych dwóch miesiącach spadł deszcz, ja też e, upadłem trzy godziny przed wyjazdem na e, przystanek Woodstock. Um, Na szczęście nic mi się nie stało, a to było tak, że spadł bardzo mały deszcz. No i nie wiem, z dziesięć minut później skoczyłem na motocykl, śpieszyłem się dos- dosyć. No i przy światłach, przy stawaniu troszeczkę wpadłem w poślizg. Także <clears throat> od, od tamtej pory mm, wiem, żeby hamować obydwoma <laughs> hamulcami, a nie tylko przednim, omijać linię i nie, i nie jeździć po y, deszczu.
Omijać linię. Dobra, Paweł, teraz słówko do ludzi, którzy mają takie dylematy, wsiąść na sto dwudziestkę piątkę czy nie wsiadać. Naprawdę daje to chyba kupę wolności.
Oczywiście, że tak. Wydaje mi się, że w ogóle sto dwadzieścia pięć to bardzo dobry pomysł do miasta, bo po pierwsze nie stoję w korkach, w ogóle biorąc pod uwagę, że ten junak jest strasznie szczupły, no to <laughs> wjeżdżam w, w, ka- w każdą dziurę i szparę. Um, Mało pali. No jak na sto dwadzieścia pięć, no to nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć kilometrów na godzinę to maks, tak, ale do miasta i tak w większości jest ograniczenie pięćdziesiąt, także
No to przynajmniej prawka nie stracisz.
tak, właśnie. No i tak, tak, tak.
To jest taki bezpiecznik.
No i plusem jest to, że jest na kategorię B, także dla mnie bajka.
I tym sposobem poznaliście Pawła, jego motocykl, który naprawdę wygląda jak sprzęt nadający się do startu w daleką trasę. Paweł, jak sam powiedział, jest człowiekiem poukładanym, stara się nie spóźniać do pracy, co raduje zarówno dyrekcję, jak i po części mnie. Dziękuję ci bardzo, Paweł.
Tak jest, dzięki.
Sponsorem programu jest Bank B G Z. Bank ludzi z pasją. Na imprezie, wielkiej imprezie American Day spotkałem Janka. Janek, co to za nieprawdopodobny sprzęt?
Jest to sprzęt wyprodukowany przeze mnie. Yy, reprezentuję właśnie, tak jak powiedziałem, swoją firmę Janek Custom Bike. To jest wyrób własnej, własnej yy, wyobraźni.
I trudu, i potu.
No dobra, ale to nie jest jakaś powtarzalna akcja, że będziesz robił następnego identycznego.
Wszystko jest zrobione od podstaw, praktycznie każdy motor jest inny i nie ma takiego drugiego.
E, ma- masa pracy włożona, siedzenie obszyte, siedzenie robisz też sam?
Siedzenie, no, wszystkiego nie da się wszystkiego samemu zrobić, siedzenie zlecam do obszycia, oczywiście skorupę sobie samą rzeźbię, aczkolwiek reszta jest, tak jak mówię, no w większości oprócz lusterka, nie, chociaż lusterko też było tu robione, też robiłem, oprócz filtru powietrza wszystko było robione przeze mnie, oprócz silnika oczywiście.
Czyli totalnie ręczna robota, zero jakichś e, katalogów, grzebania po katalogach, no rzeczy wiadomo, typowe, jakieś tam koła i ten, tego typu rzeczy ściągałeś pewnie.
Koła robiłem też samemu, tak jak i ramę, zawieszenie przednie. Jedynie co to jest licznik, którego już nie mogłem wykonać, bo jest to dosyć precyzyjna elektroniczna robota. A tak poza tym, tak jak mówię, całe kompletne, kompletne nadwozie, oprócz elektryki też oczywiście.
Powiedz mi, czy uważasz, że w Polsce już jest rynek na customy?
No, brodzi się to w bólach. Ja siedzę w tym interesie około piętnastu do dwudziestu lat, więc tutaj no, ciężko powiedzieć, żeby to po prostu był taki rynek jak na, na zachodzie. Też sporo sprzętu sprzedaję do, na zachód, więc tam rynek jest prężny i tam przede wszystkim ludzie doceniają ręczną robotę.
No dobrze, a powiedz mi, czy uważasz, że znajdą się w Polsce firmy, które będą chciały za pomocą motocykla, tak jak widzimy w amerykańskich programach, e, prezentować się i zamawiać motocykl, który będzie jakby ich, tak, tematyczny.
Jak najbardziej. Nawet sam wychodziłem tutaj z inicjatywą, miałem kiedyś taki motocykl zbudowany, był cały pomarańczowy. I nawet miałem kolegę, który był w jednej z firm telefonicznych i zaproponowałem mu, żeby właśnie, bo jest to naprawdę magnes, który przyciąga bardziej niż reklamy w telewizji, a wydaje się to generalnie sto razy mniej niż na takie reklamy typowo telewizyjne.
Wiesz, wydawałoby się, że to jeszcze nie ruszyło, ale przykładem niech będzie Jurek Owsiak, który zamówił motocykl braci Teitel. E, do tego wszystkiego teraz dwa junaki customowe trafiły w jego ręce. E, I ktoś to kupuje, ktoś chce, żeby ten motocykl przez rok reprezentował jego firmę. Może warto by było podłączyć się z jakimś twoim sprzętem do akcji Jurka.
To znaczy tak, no wyobraźni mi nie brakuje, pomysłów też nie i jeżeli chodzi tutaj... Dla mnie ciężkim tematem jest przebicie się, z tego względu, że ja praktycznie dwadzieścia cztery godziny na dobę siedzę w garażu. I
No to już się przebijasz, bo pojawiasz się w programie Motoślad i wiele osób o tobie usłyszy i wiele osób cię zobaczy.
fajnie, cieszę się, zwłaszcza, że oglądam wasz program.
Dzięki ci wielkie. Mam nadzieję, że nie zabraknie ci nigdy inwencji twórczej i że będziesz tworzył jeszcze piękniejsze sprzęty, chociaż temu naprawdę niczego nie brakuje.
Tak jak mówię, jest to jeden z wielu sprzętów, no w swoim dorobku mam trochę tych sprzętów zrobionych, tylko tak jak mówię, no nie jestem taką medialną osobą i nie lubię tego tak się Lansować za bardzo, więc wolę sobie to po prostu w ukryciu robić, a dla mnie szczytem taki jak ktoś doceni, kupuje, kupi ode mnie motocykl i wiem, że jest po prostu szczęśliwy i zadowolony.
Stary, bez lansu nic się nie da zrobić.
To jest, to jest, ja wiem, że to jest ciężko w dzisiejszych czasach, no ale mówię, ja taki jestem skonstruowany.
Cieszę się bardzo, że tworzysz tak piękne rzeczy i powiem szczerze, pierwszy raz widzę motocykl tak dopracowany w każdym szczególe e, i wyglądał mi na motocykl nawet jak podchodziłem do ciebie, a na początku chciałem zapytać, czy ktoś dla ciebie go zrobił, bo tak stałeś skromnie koło niego, a teraz pełen szacun dla ciebie, bracie.
Dzięki bardzo i jeżeli już, to zapraszam do siebie do garażu.
Z chęcią zajrzymy.
To prawda, że zbudowaliście pierwszego Harley'a w stodole? To mit. To była szopa.
Historia oparta na faktach.
Wejdźmy w ten biznes, zmotoryzowane rowery. Wyobraź sobie. Nieźle, Harley. Zainwestuję w ten pomysł. Musimy się czymś wyróżniać. Są większe, potężniejsze, szybsze. To jest moc. Kontrola. Prędkość. Ta maszyna ma duszę.
Wszystko, co związane z motocyklami, kręci program Motoślad. Pojawiamy się zawsze w takich miejscach, gdzie zbierają się ludzie, gdzie ludzi jest po prostu mnóstwo. Przyjechali coś zobaczyć, ale co to będzie, o tym najlepiej opowie Janek Kwilman. Janek, jak tu się, co tu się dzieje?
Tu się dzieje niesamowite wydarzenie. Discovery Channel e, pozwolił na to, żebyśmy zrobili dziś, dziś wieczór bardzo, bardzo wyjątkowy, a mianowicie przedpremierowy pokaz serialu Harley and the Davidsons. Serial o tym, jak powstała firma Harley Davidson, o tym, jak ją tworzyli ludzie i na czym to polegało.
Paweł, skąd taki pomysł? Czy motocykle twoim zdaniem stały się na tyle popularnym tematem i nośnym tematem, że za to się zabraliście?
Wydaje mi się, że teraz bardzo motocykle są na modzie, ale przede wszystkim Discovery Channel traktuje o historiach ludzi, bardzo interesujących. I ten program jest właśnie o historii twórców, założycieli marki Harley Davidson. Mówi o ich pasji przede wszystkim, o ich męskiej przyjaźni i o tym, jak ich upór spowodował, że ta ikona motoryzacji miała szansę powstać, miała szansę się tak rozwijać, że wszyscy teraz na świecie znają markę Harley Davidson.
Dobrze, ale powiedz mi, czy bardziej stawiacie na biznesy, czy bardziej stawiacie na to, co działo się w ogóle z samą firmą, jak ona funkcjonowała, jakie były jej przejścia, że firma miała tam jakiś moment upadku, wzlotu, czy te wasze materiały sięgają do współczesnych czasów?
Materiały sięgają właśnie do tych pierwotnych momentów założyć, założenia i wychodzą do czasów drugiej wojny światowej, tak więc traktujemy o marce właśnie w sposób też nieoczywisty, czyli nie przez pryzmat prerii amerykańskich szos, tylko przez pryzmat relacji pomiędzy założycielami i pomiędzy e, braćmi i, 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 i panem e, e, Harley'em. I, e, I szczerze powiedziawszy, to jest główną osnową całego filmu, tak?
Czyli biznes.
Biznes na kółkach. <laughs>
Dobra, Jasiek, jak ty to robisz, że tego typu fajne sytuacje jak premiera serialu właśnie u ciebie się pojawiają?
Znaczy ja, ja, ja jestem przekonany o tym, że to wszystko idzie w parze, dlatego że film jest o legendzie.
Sam jesteś legendą.
Kto, no właśnie, ktokolwiek nie pomyśli o motocyklach Harley Davidson, wie, że stoi za nią, za tym fil-, za tymi motocyklami legenda i e, Liberator jako dealer Harley Davidson też jest legendą, bo jesteśmy najstarszym punktem dealerskim i tak jakby gromadzimy wokół siebie ludzi takich jak, jak, jakimi ludźmi byli bracia Davidsonowie i William Harley, czyli ludzie z pasją. Stąd e, przybyli licznie e, motocykliści z klubów motocyklowych, Warsaw Chapter, Riders of Poland, Brothers, Smoking Barrels. To wszystko polega na tym, że u nas jest to bijące serce, które pokazuje, czym jest Harley Davidson. To nie jest środek transportu, to nie jest motocykl, to jest coś, co powstało z pasji. Z pasji kilku chłopaków i przerodziło się w to, co jest w tej chwili.
No dobrze, to pozostaje mi tylko jeszcze spytać, ile będzie odcinków?
Będą trzy odcinki, dwugodzinne. Premiera dwudziestego września.
Pozostaje nam obejrzeć ten film. Jestem bardzo zainteresowany całą historią Harley'a. Zresztą w ogóle historia motocykli jest bardzo interesującą sprawą. Jak Janek powiedział, jest to pasja, szaleństwo. A dzięki wam bardzo.
Dziękuję.
To coś więcej niż przemysł, to styl życia.
Znasz ten dźwięk.
Harley Davidson. Chodzi o niezależność, o życie na własnych zasadach. Zniszczymy was na torze. Nie macie szans.
Poznaj legendę.
To, co dziś zobaczyliście, to dopiero początek. Myślę o następnym pokoleniu. Dajmy im coś, dzięki czemu nasze nazwiska przejdą do historii.
Poczuj, czym jest prawdziwa moc M T dziesięć. Czeka na ciebie w salonach Yamahy i na stronie yamaha myślnik motor kropka p l.